Witajcie! Dziś wyruszamy w fascynującą podróż w krainę kur, gdzie odkryjemy niezwykłe ciekawostki o tych pięknych i inteligentnych ptakach. Gotowi na porcję kurzych sekretów? Zaczynamy! Czy kury mają coś wspólnego z dinozaurami? Tak. Kury pochodzą od dinozaurów. Współczesne ptaki, w tym kury, są bezpośrednimi potomkami dinozaurów, zwłaszcza grupy dinozaurów teropodów. To odkrycie oparte jest na wielu badaniach, w tym paleontologii i anatomii porównawczej, genetyki molekularnej i badań embriologicznych. Pióra, które są charakterystyczne dla ptaków, pojawiły się pierwotnie u dinozaurów pierzastych. Współczesne ptaki, w tym kury, dziedziczą tę cechę po swoich dinozaurowych przodkach. Zarówno dinozaury teropody, jak i kury chodzą na dwóch nogach, co jest charakterystyczną cechą dinozaurów teropodów. Dinozaury miały zdolność do znoszenia jaj, podobnie jak dzisiejsze kury, co świadczy o wspólnym dziedzictwie w ewolucji. Oba gatunki łączy instynktowna reakcja na zagrożenia. Są przykładem ewolucyjnego sukcesu dostosowania się do różnych warunków środowiskowych na przestrzeni milionów lat. Witajcie w Królestwie Rosołka, naszego koguta wodza, samca kury domowej. O, piękne skrzydełka! Nasz kogucik jest dosłownie żywym budzikiem. Jego poranny koncert to nie tylko sposób na powitanie nowego dnia, ale również skuteczny sposób na sprawdzenie, czy wszyscy w stadzie są gotowi do nowych wyzwań. Jest większy od swoich koleżanek kur. Posiada bardziej imponujący ogon i wyrazistsze wzory piór. Jego wyostrzone zmysły i gotowość do natychmiastowej reakcji czynią go doskonałym obrońcą przed wszelkimi zagrożeniami. Nic nie umknie jego uwadze, gdy czuwa na gałęzi. Na świecie jest około 25 miliardów kur. Gdybyśmy je równo podzielili między ludzi, każdy z nas miałby 3,2 kury. Może jakiś żarcik na rozluźnienie. Pewnego razu pewien facet miał bardzo dużo kur, ale zawsze ktoś mu je kradł. Facet się zdenerwował i nastawił pułapkę. Pierwszego dnia patrzy, nic się nie złapało. Drugiego to samo. Trzeciego patrzy, a tam lis. I mówi do niego: Lisie, to ty kradłeś moje kury. Nie, powiedział lis. A to był on.
Grzebień kury, oprócz funkcji regulowania temperatury ciała, odgrywa kluczową rolę w kontekście poszukiwania partnera. W wielu rasach kur samice preferują samce o większym, bardziej okazałym grzebieniu, co może wskazywać na zdrowie i genetyczną jakość partnera. Jego rozmiar i kształt różnią się między rasami, a kolor może wskazywać na określone cechy genetyczne. Dziób kury pełni kluczową rolę w codziennych aktywnościach, umożliwiając jej chwytanie, jedzenie, picie, kopanie w ziemi w poszukiwaniu pożywienia oraz regulację temperatury ciała poprzez oddychanie. Kura jest wszystkożerna, a jej dieta obejmuje nasiona, owady, rośliny, a także różnego rodzaju resztki organiczne. Oczy kury są duże, okrągłe i umieszczone po bokach głowy. Mają szerokie pole widzenia, które pomaga w wykrywaniu ruchu i potencjalnych zagrożeń z różnych kierunków. Kury uwielbiają zabawę.
Da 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 da. It's the motherfucking D-O-Double G.
Może w ramach luzu jakiś sucharek. Kura do kury. Gdzie twój stary? Poszedł pogrzebać przy samochodzie. Po co kury grzebią dołki? Kury kopią dołki w ziemi w poszukiwaniu pożywienia, takiego jak owady, robaki czy nasiona, co stanowi naturalne zachowanie związane z poszukiwaniem pokarmu. Kopanie w ziemi może również służyć kąpieli w pyłku, umożliwiając kurze utrzymanie czystości swojego upierzenia i eliminację pasożytów. W ciepłe dni kury mogą kopać dołki w celu schładzania się, co pomaga im regulować temperaturę ciała. Kopanie w ziemi może być związane z zachowaniami związanymi z zakładaniem gniazda, gdzie kury tworzą zagłębienia do składania jaj. Określenie kurzy móżdżek jako kogoś mało inteligentnego, głupiego jest krzywdzące i nieaktualne dla tego ptactwa. Kury są osobnikami bardzo społecznymi, potrafią rozpoznawać setkę swoich kompanów, jak i ludzi. Tworzą hierarchię społeczną, co oznacza, że każda kura ma swoje miejsce w hierarchii, a inne kury potrafią rozpoznawać te relacje. Każdy dźwięk kury ma swoje znaczenie w kontekście sytuacji, w której jest wydawany, co pomaga w komunikacji w stadzie i dostarcza informacji o otoczeniu. Z badań udowodniono, że mają także empatię, zdolność liczenia oraz zapamiętują i wyciągają wnioski.
Przejdźmy do kwestii hodowli. Kury nioski i brojlery, kury mięsne, to dwie różne kategorie kur, które są hodowane z różnymi celami. Kury nioski są zazwyczaj mniejsze niż brojlery, zarówno pod względem masy ciała, jak i rozmiaru. Ich opierzenie jest zazwyczaj bardziej gładkie, a kolory piór są bardziej zróżnicowane, w zależności od rasy. Nioski mają za zadanie znoszenie jaj, więc ich życie trwa zazwyczaj około 1,5 roku, gdyż wydajność składania jaj spada znacząco. Mogą składać od około 250 do nawet 300 jaj rocznie. Kury nioski mogą być hodowane w systemie podłogowym, wolnobiegowym czy klatkowym. Niestety ostatni system jest dla kur najgorszy, a kury cierpią całe swoje życie. Brojlery charakteryzują się bardziej masywną i bardziej zwartą budową ciała, ze zredukowanym kształtem przypominającym poduszkę. Opierzenie brojlerów jest zazwyczaj gęstsze i bardziej przywarte do ciała, co wynika z ich genetycznego dostosowania do szybkiego przyrostu masy mięśniowej. Przeważnie są białe z powodu chętniej kupowanego białego mięsa. Specjalnie dobrana mieszanka pasz i regulacja trybu dnia i nocy powodują szybkie wzrosty masy ciała tych kur. W kilka tygodni przybierają na wadze nawet 3 kg. Ich życie trwa przeważnie około 2 miesięcy. Koncepcja szczęśliwej kury często odnosi się do kurzo swojskich, hodowanych w warunkach, które naśladują bardziej naturalne środowisko życia kur, umożliwiając im dostęp do wolnego wybiegu, naturalnego światła, ruchu i bardziej zróżnicowanej diety. Te warunki hodowli mogą wpływać na zdrowie i dobrostan kur, a także na jakość jajek i mięsa. Wiele osób hoduje także kury ozdobne, nazywane również kurami rasowymi. To gatunki kur hodowane głównie ze względu na ich atrakcyjny wygląd, piękne upierzenie czy unikalne cechy charakterystyczne. Kurki ozdobne często są hodowane jako zwierzęta towarzyszące. Są bardziej przyjazne i łagodne niż niektóre rasy kur przeznaczone do produkcji jajek czy mięsa. Warto wspomnieć o ciekawej rasie, jaką jest Ayam Cemani. To indonezyjska rasa kur, znanych ze swojego całkowicie czarnego upierzenia, w tym piór, skóry, mięśni, kości i nawet narządów wewnętrznych. Ich krew jest bardzo ciemna. W Indonezji przypisuje się im mistyczne moce i stosuje jako lekarstwo. W Polsce kurę bez rodowodu kupimy za około 100 zł. Z rodowodem jej wartość osiąga około 6000 zł.
Wysiadywanie jaj przez kury to fascynujący proces, pełen troski i precyzji. Średni okres inkubacji, czyli czas, jaki matka poświęca na wysiadywanie jaj, wynosi około 21 dni. W tym czasie kura zazwyczaj utrzymuje stałą temperaturę ciała, obraca jaja oraz dba o ich wilgotność. Matki komunikują się z jajkami, używając specyficznego dźwięku, zwłaszcza podczas ostatnich dni inkubacji. Działa to jako rodzaj kontaktu z nienarodzonymi pisklętami. Te dźwięki mogą zawierać informacje i emocje, a badania sugerują, że pisklęta są w stanie rozpoznać dźwięki matki jeszcze przed wykluciem się. Warto zauważyć, że nie wszystkie jaja wyklują się zawsze, a niektóre mogą być niewłaściwie zapłodnione lub nieodpowiednio rozwinięte. Procentowość wyklutych piskląt może być zróżnicowana i może zależeć od wielu czynników, w tym od zdrowia kur, warunków inkubacji czy odżywiania. W przypadku tradycyjnej kury domowej średnia wielkość lęgu wynosi zazwyczaj od 8 do 12 jaj. Proces opieki kury nad pisklakami trwa przez kilka tygodni, ale stopniowo kurki stają się bardziej niezależne. Czy wiesz, że w stanie Colorado w mieście Fruita zlokalizowany jest pomnik na cześć bezgłowego kurczaka o imieniu Mike, upamiętniający zdumiewającą historię kurczaka, który żył 18 miesięcy bez głowy? To miejsce przyciąga turystów. Od wielu lat odbywa się tam doroczny Mike Headless Chicken Day, gdzie ludzie biorą udział w zabawach typu bieg bezgłowego kurczaka czy przypinanie głowy do kurczaka. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że te ciekawostki o kurach sprawiły, że spojrzycie na nie z nowym zaciekawieniem. Do zobaczenia w kolejnych ciekawostkach.